Możemy rzucić w końcu tego YouTube'a daleko fest. Mamy pracę, wywozimy złom. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hogatowski, a dzisiaj zagramy sobie w O H V. Znowu, przynajmniej już wiemy, że oznacza to tego poloneza, który jest w grze do robienia. Odpaliłem sobie w razie W taki kompletny poradnik O H V, więc w razie jakichś problemów będę wiedział, co zrobić. Podstawowych rzeczy dowiedziałem się, że zapisywanie gry dostępne jest tutaj oraz w budkach telefonicznych i nie można inaczej zapisać, więc to jest dobra rzecz. Z takich pozytywnych jeszcze rzeczy jest to, że tak naprawdę odtworzyłem grę od początku, czyli gramy od zera. W sensie wczytałem sobie save'a, żeby mieć na przykład ten bęben, bęben hamulcowy, który tutaj był. No i jest piąta pięćdziesiąt, a my spróbujemy dojechać do naszej pierwszej pracy. Tylko czemu nie chcemy jechać? Aha, bo bieg trzeba zmienić. Z tego, co już widziałem, to klawiszem F ponoć zbija się biegi. Co prawda mi to na początku nie zadziałało, bo próbowałem każdy klawisz odpalić. No ale ponoć powinno działać, więc czy będzie działać? Zobaczymy. Liczę, że dzisiaj na pewno zadziała. Jeżeli ta gra wam się podoba i chcecie więcej odcinków z O H V, to zostawcie łapę lub jakiś komentarz pod tym filmem. Myślę, że byłoby mi bardzo miło dla rozwoju tego kanału. No chyba że chcielibyście może więcej filmów, jakby się to spodobało. Ewentualnie gdzieś wota chcielibyście, żebym wrzucił. Bo na ten moment uznaję taką zasadę na tym kanale, że po prostu gram w jedną grę i ona przez cały tydzień co najmniej się pojawia. Jeżeli gorzej się przyjmie niż W O T, no to wróci W O T najzwyczajniej w świecie. Ale jeżeli dobrze by ta gra się przyjęła tutaj, chcielibyście ją widzieć, no to nie ukrywam, że mógłbym zagrać też jeszcze w tego W O T-a dodatkowo. Czekajcie, ja sobie muszę podjechać w to miejsce. Zatrzymamy się. I teraz tak, szybka wysiadka. Tylko dlaczego nie chcę wysiąść? Okej, musimy być na tej kamerze, żeby wysiąść. U, budka telefoniczna. Możemy zapisać grę, czy... O co chodzi? Zapisz w slocie. Możemy to zrobić. Usługi przedsiębiorstwa taksówkarskiego Taksi Złotóweczka są obecnie niedostępne ze względu na awarię linii telefonicznych. Odkryj wszystkie budki, by odblokować. O, to jest dobre. Odkrywamy w ten, w ten sposób prawdopodobnie budkę. Dobra, gra została, przepraszam, zapisana. Nawet widać gdzie. User Hogaty, updata, okej, okej, wyjdź. I teraz tak, na przystanku niczego nie mamy, ale tutaj możemy sprawdzić. Praca szuka człowieka, skład materiałów budowlanych w Lubczy. Okej, to tam właśnie jedziemy. Musimy tam dotrzeć jakoś chyba pomiędzy siódmą a jedenastą. Jak widzimy, jest już szósta dwadzieścia. Ja na początku myślałem, o, przespię się, prześpię się tak do godziny siódmej, nie? Ale później pomyślałem, ty, do siódmej się nie prześpię przecież. Przecież trzeba się przespać do godziny piątej z hakiem, a później tak naprawdę dojechać jeszcze na to miejsce. Szczególnie, że prawdopodobnie ja i tak nie dojadę na siódmą tam. Jest duża szansa, że dojedziemy jakby za jakiś czas. Dobra, zbiłem biegi, zbiłem biegi klawiszem F. To działa, widzowie. Zbijanie biegów klawiszem F działa. Ej, tam po prawej jakiś duży dom w ogóle jest. Ciekawi mnie to. Ciekawi mnie właśnie w ogóle to, czy można te domy jakoś zwiedzić. Czy które domy są e, jakby gotowe do zwiedzenia. Autozłom to nie jest to miejsce. My jedziemy do składu budowlanego. Więc jedziemy na wprost gdzieś. I teraz w ogóle pytanie do was, bo przeczytałem, że tego polonezika można kupić. I pytanie brzmi, czy powinienem kupić takiego polonezika. Ponoć pięćset złotych kosztuje, więc to i tak na ten moment jeszcze, jeszcze trochę mi zajmie zebranie tylu funduszy. No ale w sumie polonezik. Bo widziałem, że są opcje tak, robienie poloneza, możemy robić nyskę, którą jeździmy, możemy robić tego sama, ten samochód złóż to sam, z rurek, który mamy na początku i to są takie chyba opcje, takie trzy opcje do, do składania samochodów. To znaczy dwie do składania samochodów, no bo nyski chyba złożyć na nowo nie złożymy. Dobra, czy jest tu gdzieś ta informacja o tym... O czwartego biegu to to nie ma. E, o tym, gdzie jest ten skład budowlany. E, linie wysokiego napięcia wydają się nakierowywać nas w konkretne miejsce. Dojechaliśmy do Lubczy. Z prawej strony coś jest. W ogóle słyszałem, że tutaj miasto też jakieś jest. To jest ciekawa opcja. To podoba mi się, no powiem wam, podoba mi się taka gra. Ogólnie gry tego typu mi się podobają. Jeszcze jakby tu było więcej misji do zarabiania, typu dostarcz, zawieź, coś, to już w ogóle. Skład budowlany, zapraszamy. No okej. Bo powiem wam, przypomina mi to takie trochę P C D z Robloxa faktycznie, tylko... Albo na odwrót, że taka gra to, to jest coś w stylu tego P C D na Robloxie, no. Albo tam to jest taką grą, którą bym chciał zobaczyć. Polskie samochody i nie tylko. Ale wiecie, te najtańsze to powiedzmy stare polskie samochody gdzieś w Polsce, żeby się to działo, że można było jeździć samochodem, może jakieś prace wykonywać. Takie e, serwer typu R P G coś, o. Tylko w Polsce. No dobra, gdzie jest ten skład budowlany? Jedziemy dobrze chyba. Na to wychodzi. Aczkolwiek gdzie to jest? Jedziemy... Ty, my jedziemy z dziewięćdziesiąt na godzinę prawie na tej trójce.
Ciekawe. No dobra, podjedźmy, sprawdźmy, czy to będzie tutaj. Sprawdźmy, czy uda nam się zarobić pierwszy poważny pieniądz, czy w ogóle nas przyjmą do roboty. Ej, w sumie jest taka opcja. Jest jakaś mała opcja istnieje, że nas nie przyjmą do roboty, nie? Że to jest takie fake trochę. Fejkiem za to mam wrażenie, że jest trochę ta droga, bo nie wydaje mi się, żeby taka droga boczna była całkiem, całkiem przejezdna. Ona powinna być gorsza. Dobra, tu jest budka. Czekajcie, budka jest. Dobra, schodzimy z biegów. Pyk. Yy... Mamy budkę telefoniczną kolejną. Dzień dobry, witam. Budka telefoniczna, interakcja od razu. Yy, I zapisujemy sobie. Będę zapisywał każdą budkę, żeby jakby odblokować faktycznie wszystkie budki. I siódma dwadzieścia jeden jest w tym momencie. Dobra, podjedźmy. Nie, nie chce mi się tam podchodzić pięć metrów. F H U K Z X. <laughs> Brzmi jak polska firma bez kitu. F H U K Z X. Mam wrażenie, że nie powinienem tutaj podjeżdżać do parkowania. Aha, a wsteczny? A, do tyłu jadę na wstecznym, ty. Myślę, chociaż nie, tak, to było w opcjach, że ja będę do tyłu na wstecznym jechał. W sensie klawisz jazdy S. S jest jako do tyłu. Dobra, nieważne. Yy, br- Naprawdę brak miejsca. Dobra, musimy zaparkować tak, żeby było miejsce. Myślę, że tu, tu nie wiem, paliwa chyba nie ma. Akumulator nam się nie wyczerpie, więc możemy tu zostawić samochód. O kurczę, a co to za jakiś kamaz albo coś tego typu. Co to za piękna bestia. Eee, mam C V z listem motywacyjnym, mam, mam.
Dzień dobry. Pan zgaduje w sprawie pracy, tak?
Tak, tak, w sprawie pracy. Dzień dobry, witam.
Dobra, papiery są.
O, widzę, że pan po samochodówce.
O, widzę, że pan po samochodówce. To jak się ciężarówka popsuje, to pan od razu naprawisz. No to ten, ten, pieniądze.
No może.
Motywację ma pan, widzę, ciekawą.
Tak, pieniądze.
No, ale porobisz pan z rok, to się uzbiera na kupce. Dobrze. Zobaczymy, jak pan się sprawdzi. To na razie na okres próbny.
Okres próbny.
Godziny pracy od rana do popołudnia.
Aha. Rozpocznij zadanie. Dostarcz złom do rączki. Ty, czyli dostaliśmy okres próbny. Dostaliśmy pracę w końcu, kurczę, no.
No i nie trzeba już na YouTubie siedzieć, widzowie. Możemy rzucić w końcu tego YouTube'a daleko fest. Mamy pracę, wywozimy złom. No dobra.
Nazbierało nam się złomu na placu, trzeba to wywieźć do rączki. Jak pan wjedziesz do miasta, to tam zaraz po lewej, za C P N-em. Pieniądze, co pan dostanie za złom, proszę oczywiście przywieźć.
Okej. Po lewo za C P N-em w takim razie. Musimy pamiętać, dostałeś klucze do smara, jedź na złomowisko i wyładuj złom na placu, zwróć klucze przed zamknięciem składu budowlanego. Okej, to jest złom, który musimy dostarczyć, czyli mamy już pracę. Dobra, powiem tak, yy, musimy wejść po prostu do samochodu. I teraz tak, odpalamy. On się sam powinien odpalić. Podnieś kiper, opuść kiper, to nas na razie nie obchodzi. Coś tu mamy, radio można włączyć w ogóle. A jak włącz... O kurcze. Dobra, bieg na górę, jedziemy. Mam nadzieję, że ta muzyka w radiu jest na prawach autorskich, można z niej korzystać. Że faktycznie mogę sobie jej użyć tutaj. Byłoby miło. U, panie, tu jest czwarty bieg nawet, wow. Ale tu jest giga głośno. Ale muza. Jak samochód można przyciszyć? Można jakoś przyciszyć samochód? Bo w grze chyba nie ma takiej opcji tutaj, o. Możemy spuszczać nogę z gazu. Tudum. Ej, faktycznie mam nadzieję, że, że mogę puszczać tę muzykę w radiu. Jak nie, to nie usłyszycie tego fragmentu. Dobra, przyciszyłem. Jedziemy w ten sposób. Zawsze jakieś radio będzie. Dobra, tylko teraz jest jedno pytanie. Którędy do miasta powinniśmy dojechać? Kurczę, to, to jest ciężkie pytanie tak naprawdę. Którędy do miasta? Eee... <laughs> Dobra.
Tylko jak na złom dojechać? Złomu rączki. Próbuję przeczytać w poradniku, widzowie, jakbyście się zastanawiali, co robię. Ale to nie jest tak opisane za bardzo. Okej, biegi, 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 biegi trzeba zmienić. Dobra, przycisz tę kasetę trochę. Dobra, zakładam, że z prawej strony, nie? Zakładam, że tędy do miasta. Skoro z lewej strony, jak byliśmy, miasta nie było, tylko była jakaś wioska. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to... Ty tu piąty bieg jest nawet, ty! Od razu to lepiej chodzi. O. A można jakoś wyczyścić te okna, żeby takie brudne nie były? Ty, ale już mamy drugi pojazd, którym możemy jechać. Fajnie, podoba mi się to. Dobra, na lewo za C P N-em, pamiętajmy. Zawróć, nie ma tutaj nic ciekawego. No nie, no co, co wy gadacie? Zawróć, nie ma tutaj nic ciekawego. No przecież kazał mi jechać do miasta, ty, gdzie jest miasto? Dobra, nawróciliśmy sobie. Widocznie jednak tak ma być, widzowie. Jednak tak ma być. Musimy pojechać do miasta. No tam chyba to też nie była droga do miasta. No niestety mapy nie, nie przestudiowałem żadnej do tej gry, ale w sumie mógłbym wpisać tak. Czekajcie, ja już to robię, już sobie wpisuję w razie W. Wpiszę sobie tak. Mapa O H V. Oho. Interactive O H V Map? O kurczę, to chyba coś innego jest. No dobra, do, do, do miasta chciałbym jechać. To jest niemożliwe, że to była mapa O H V. Chociaż... Może to było miasto, to co minęliśmy. Może, może faktycznie to jest miasto. Ej, dobra, to mogło być miasto, a ten Lubczyn, czy, czy Lubczyk, gdzie byliśmy, to to jest to. O, faktycznie. Bo ja tak słyszałem, że jakieś miasto jest. Ja myślałem, że jeszcze większe miasto jest. A to widocznie to, co wcześniej byliśmy, to to było miasto. A ten Lubicz to, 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 to tu było. <laughs> Lubicz? Dobra, jedziemy. <laughs> Jedziemy od Lubicza. Jedziemy dalej, zobaczymy, co się wydarzy. No tak, teraz wjeżdżamy w teren zabudowany, siedemdziesiąt na godzinę. Czyli ej, jest w tej grze policja, która mogłaby nam mandacik wystawić? To jest ciekawe, dobra. Za C P N-em w lewo.
Za C P N-em w lewo. Tylko tyle zapamiętałem z tego, co tam mi gość e, powiedział, bo myślałem, że te... Dostałeś klucze do smara. To jest ważne. Musimy też wrócić przed zamknięciem składu budowlanego. To jest bardzo ważna informacja, tak myślę. C P N, czekajcie. C P N nie jest gdzieś tutaj? Czekajcie, biegi zmieniamy. Bardzo powoli zmieniamy te biegi, żeby nie było. No, dobra, a do tyłu, Jezus Maria. Czekajcie, ja sobie muszę mm, zmienić w sterowaniu to, cofanie hamulcem. Bo ja już jestem przyzwyczajony do zmieniania biegów na P C D, więc teraz mogę faktycznie jechać normalnie. Za C P N-em w lewo. Automatyczne sprzęgło, aha, no tak, ja bym wolał automatyczną skrzynię biegów. To jest C P N? To tu? Auto złom. Jedź na złomowisko. Czy jakby tu mi kazali faktycznie jechać? Chyba tak, chyba dobrze dojechaliśmy. Tu jest autozłom, na to wychodzi. Ale to sobie tyłem musimy wjechać, nie? To czekajcie, czekajcie, czekajcie. Musimy sobie zbić biegi. Chwilę to zajmuje. Okej, i teraz... Oj, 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 niedobra to, niedobra to. Bardzo źle, bardzo źle. Najpierw wykręć sobie kierowniczką. Ale tu nosi, ale tu nosi chyba.
Puści cholera jasna.
Co ty tam gadasz, gościu, do mnie? Ja pierdzielę, powiem wam, tutaj bardzo mocno działają te biegi na początku i nie ma takiej mocnej skrętności chyba jednak, jak myślałem, że, że może być. W jakiejś ciężarówce typowo. No nawet jak jadę bardzo wolno, to i tak aż tak nie wyrabia. Mogłem tu normalnie przodem jednak wjechać. Chyba byłoby lepiej. Dobra, okej, wjeżdżam sobie tyłem. Dzień dobry, witam. No i nie mogę myszką odwrócić, to jest jeszcze ten minus. Wjazdu tyłem. To co, nieważne gdzie ja zrzucę ten samochód tutaj? Jakby? Jezus Maria, nie tym się biegi zmienia. Uff. Przyzwyczajenia kazały mi zmieniać już bieg w inny sposób troszeczkę.
Eee, dobra. I teraz tak, co my mamy zrobić? Jak rozumiem, to gdzieś tu powin- powinienem być w stanie odbezpieczyć. Ja mam nadzieję, że w ogóle w dobrym miejscu jestem. Jeszcze raz. Auto, złom, Józef Rączka, demontaż pojazdów, sprzedaż części. Czy ja muszę do gościa podejść, powiedzieć mu, że jest taka sytuacja?
Co się tak kręcisz, młodziutki?
Szrot jak szrot, jak ci coś trzeba, to bierz i kupuj.
Szrot jak szrot. Jak ci coś trzeba, to bierz i kupuj.
Nie, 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 no spokojnie.
Ten gruz cię interesuje? Jak lubisz popowodziowe, to proszę bardzo.
<laughs>
Przynajmniej mi się miejsce na placu zwolni.
Nie mam kasy, nie, nie, nie.
Pięć baniek i jest twój.
Uuu.
Tylko najpierw jakiś transport se załatw, bo na kołach to to nie wyjedzie.
A że to! Tak? Tego Poloneza starego możemy wziąć, czy jakiegoś innego? Jeszcze mamy. Czy tu był gdzieś jakiś szrot? Ja chciałbym oddać... A tu, tu jest! O, to jest O H V! Zdezelowane O H V. No jest, faktycznie. Mamy to. E, ale ja bym chciał ten samochodzik zwrócić. Teraz tak, jak nam mówi poradnik. Poradnik nam mówi, wjeżdżamy smarem na teren złomowiska, klikamy w kabinie strzałkę w górę, następnie wysiadamy, idziemy na tył ciężarówki, otwieramy dwa zaciski na tylnej klapie, dobra. Strzałkę, podnieś kiper. Podnosimy kiper więc. A możemy wyłączyć? O. Dobra, gasimy. Podnosimy kiper. Okej, to sobie zjechało. Otwieramy zapewne te dwa zatrzaski. Dobra. To sobie zjechało trochę bardziej. Eee, otwieramy dwa zaciski na tylnej klapie. Gdy samochód zleci z ciężarówki, zamykamy zaciski, wsiadamy do smara, klikamy strzałkę w dół i ruszamy z powrotem do firmy. Okej, no to czyli to tak, no tylko że ciekawe. To se zleci samo, czy, <laughs> czy mam temu jakoś pomóc, ty? Mam pewien problem z tą maszyną. Nie, dobra, yy, ja to otwieram i po prostu wyjadę kawałek, licząc, że to samo wypadnie nam z pojazdu. Dobra, idę sprawdzić, czy wypadło. Wypadło! No to teraz zamykamy to. Dobra, złom dostarczony, wróć do Kazimierza Maliniaka i zwróć klucze do smara. Dobra, sprawdźmy. Czekamy, jedziemy. Ty, dobra robota. W sumie łatwa bardzo. Dobra robota, widzowie. I możemy chyba już odjechać.
Okej, byle w nic nie uderzyć. Ciekawe, czy na kierownicy w to można zagrać w sumie. To by było ciekawe, na kierownicy pograć. Dobra, tu jedziemy w prawo. Faktycznie. Za, czy tam... Chociaż nie w lewo? Tak, za C P N-em w lewo było. I faktycznie było. Dobra, Lubcza, jedziemy do ciebie. Ja sobie tak wyjeżdżam, powiem wam trochę na pałę, bo przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w nas jakieś auto palnęło. Ale mam nadzieję, że nie palnie. <laughs> Mam nadzieję, że to się nie wydarzy. Nie będę sprawdzał. Nie będę, nie, nie będę sprawdzał z lewej i z prawej strony. A taki uj. Nie będę na to patrzył. Jak palnie, to palnie. Jak palnie, to widocznie Pan Bóg tak chciał, nie? Żeby palnęło z prawej. Jak z prawej palnie, to mi się może nic nie stanie, okej? A samochód nie mój, firmowy, możemy jechać. Także jedziemy zakończyć pierwszy dzień pracy, prawdopodobnie, bo gość mi powiedział, że my w sumie, dobra, do której jego, ten, jego materiały budowlane pracują, bo on pracuje od siódmej do popołudnia, powiedział, od wczesnego poranka do popołudnia, więc ja powiedzmy pracuję od siódmej do piętnastej. Zdefiniujcie popołudnie. Czy tam było do... Nie, nie było do południa. Nie było do dwunastej. No, to może, może faktycznie do piętnastej pracujemy. Dobra, zbiję se dwa biegi. Do trójeczki. Na trójeczce wjeżdżamy. Żeby nie było. Chyba dobrze jadę cały czas, mam taką nadzieję. Nasza Nyska stoi pod firmą, więc też się z nią nic nie powinno zdarzyć. Powiem wam, jestem pozytywnie zaskoczony na ten moment tą grą. Nawet nie spodziewałem się, że może być taka przyjemna. Powiem więcej. Na ten moment dla mnie jest przyjemniejsza niż ten mityczny My Summer Car, do którego podchodziłem i już na początku mnie wszystko denerwowało. Ja My Summer Cara chyba trzykrotnie rozpoczynałem i zawsze dochodziłem do momentu, w którym dużo więcej czasu potrzebowałem jakby spędzić do, w dojazdach niż na samym odcinku, nie? Że granie w tym momencie w My Summer Cara bez jakiegoś trainera, bez teleportowania się czy czegokolwiek takiego, to jest udręka po prostu. Jeżeli oczywiście wszystko to robicie na czas, nie? No bo nie ukrywajmy, że jeżeli gracie tylko i wyłącznie dla frajdy, nie nagrywacie tego, nie goni was w ogóle czas w żaden sposób, no to wtedy faktycznie może, może, może to jeszcze być okej. Dobra, ja powinienem zajechać chyba tyłem, tylko wkurza mnie troszeczkę to, że nie, nie mamy kamery wstecznej jakiejś, żeby tu coś więcej widzieć. Chyba że mówimy o tym, ale ja tutaj też mało co widzę na tej kamerze. Dobra, dzień dobry. Dzień dobry, przyszedłem po pieniądze.
Witam. Witam, witam. Zakończ zadanie.
No, ze złomem poszło panu całkiem sprawnie.
Kazimierz Maliniak. No, ze złomem poszło panu. Fajnie, zadanie ukończone, nagroda pięć złotych? Tak my mamy pięćset na Poloneza. Z... Dobra, widzowie. W kolejnym odcinku będziemy dostarczać węgiel do P G R-a. Nie wiem gdzie, nie wiem jak, ale to zrobimy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.